O, skrzypi. Zaczekajcie chwilę. Grappa. Grappa. Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo, Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale z cyklu Kuchnia dla laików. Zrobimy dzisiaj bułeczki z pieczarką, tudzież zapiekanki z pieczarką. Jak sami widzicie, szaro, buro i ponuro za oknem, wieje, pada, zero słońca. No, nie wypuściłbym psa nawet na dwór dzisiaj, także ja też nie wychodzę. Dzisiaj po prostu dobrze zjemy i to jest najważniejsze. A będą nam takie produkty potrzebne jak pieczarki, bułeczki, w moim przypadku kajzerki, cebula, ketchup i olej. I zapomniałem wyjąć ser żółty. Yeah! I może tak szybciutko, co zrobimy? Bułeczki przekrajamy na pół i ładnie je patroszymy. Cebulkę kroimy i pieczarki kroimy. Nie wiem, czy pamiętacie, to był smak lat dziewięćdziesiątych, przynajmniej dla mnie. Bułeczki pod telegrafem, mm, miód orzeszki i zapiekanka z pieczarkami na stacji centralnej. Wow, to był full wypas. Pamiętam to jak dziś. Bierzemy bułeczkę i środeczkiem kroimy. O, widzicie? I patroszymy. I wszystko to wrzucamy do naszej miseczki. O, tutaj do miseczki. O, bardzo ładnie. I tak każdą bułeczkę z osobna robimy. Moje bułeczki wypatroszone, przekrojone i wypatroszone. Pieczareczki do umycia i do pokrojenia. I cebulka do obrania i do pokrojenia. I jak trzymam już ten nożyk w ręku, to przypomniała mi się moja fajna bonus scena. Tutaj możecie sobie podjadać to. Bonus fajna scena, którą zaraz przypomnę, bo jest fajna. <laughs> Zapraszam do mojej kuchni. Najgorsza praca przed nami, czyli krojenie cebuli i pieczarek. Nie będę Was w tym zanudzał. Zaraz przejdziemy do smażenia. O tak, tak od razu. Jak widzicie, cebulka już pokrojona, yy, pieczarki pokrojone, bułeczki oczywiście też. Podłączyłem teraz patelnię, yy, właśnie się nagrzewa. No i co? Wrzucamy cebulkę.
O, właśnie tak. Czekamy, aż zmięknie delikatnie i dorzucamy do tego pieczareczki. Ok, i jeszcze nasze kruszynki lądują tutaj w patelni. Za chwilę to przemieszam ładnie i za dosłownie dwie minutki będę faszerował nasze bułeczki. Już farsz ładnie wyłączyliśmy i teraz co nam pozostało? Tylko ładnie bułeczki wypełnić tym farszem, odłożyć na blachę i tak każdą jedną bułeczkę i za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda na blasze. I jeszcze troszeczkę z serkiem przypruszymy. No i będzie można wkładać już do piekarnika. Ho, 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 ho. I to sobie pójdzie do piekarniczka, którego ustawiłem na dwieście stopni Celsjusza. Piekarniczek się nagrzewa. Wrzucam te nasze już przygotowane bułeczki z pieczarką. No i pokażę już Wam efekt, efekt, efektów końcowy. Nasze bułeczki są gotowe, pieczone jakieś dwanaście minut, dwieście stopni Celsjusza, jak widzieliście. No to co, ja powolutku już się będę z Wami żegnał. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Do usłyszenia, do zobaczenia. Życzcie mi smacznego. Cześć!